Panie burmistrzu, mamy skończoną inwestycję tutaj e, dworca. Tutaj widzę jeszcze są dwie duże inwestycje, które są chyba w trakcie czy w planach?
No jedna jest w trakcie, jedna jest tutaj, tutaj mamy tą u góry, to jest na ulicy Tkackiej.
To pewnie ludzie już zauważyli, że tam jest zmiana organizacji ruchu, nie ma parkingu.
Tak, to w piątek spotkam się z mieszkańcami, jest tam problem z parkowaniem samochodów, z przyszłością jakby tam tego podwórka, ale właśnie też inwestycja.
Mhm.
Inwestycja prawie za osiem milionów złotych, ktoś powie, że dużo, ale to nie tylko sam budynek, to też przestrzeń wkoło tego budynku, rewitalizacja tego podwórka, które tam się znajduje, ułatwienie tym mieszkańcom funkcjonowania w tej przestrzeni.
Mhm.
To myślę też powoduje, że te koszty są trochę wyższe, a poza tym w takim mieście jak Prudnik nie stać nas na nijakość.
Mhm.
Zrobienie jakiego budynku, który, na który będziemy przez kilkadziesiąt lat patrzyli, ten budynek już taki był, nijaki, to, to wielka strata dla miasta. Przestrzeń powinna też powodować jakąś, jakąś taką wizualną ochotę promowania się. Tak, to jest w moim mieście, to, to, to się u mnie dzieje.
Mhm.
To nie jest gdzieś tam w Warszawie, to nie jest gdzieś tam w Wrocławiu, to jest u nas.
Tutaj na dachu będzie jakaś, jakaś przestrzeń, bo tak nie wiem, czy to jest barierka, bo to fajnie wygląda.
Myśleliśmy o tym, żeby tą przestrzeń zrobić, niemniej z różnych względów, z tego żeśmy zrezygnowali, przede wszystkim kosztowych, bo to by jednak podrożyło bardzo koszt samej inwestycji.
Mhm. Aha. No tak, płaski dach w ogóle i to rzeczywiście, ale pięknie wygląda budynek.
Myśleliśmy o tym, żeby tam był trawnik, takie były pomysły, ale no mówię, to są koszty.
Mhm.
Będzie fotowoltaika, która będzie powodowała, że ten obiekt będzie troszkę tańszy w utrzymaniu, funkcjonowaniu.
Obniży koszty. Mhm.
Dom dziennego pobytu. Kędzierzyn-Koźle ma takich domów sześć, bo mieszkańcy Prudnika niektórzy gdzieś tam się wypowiadali na, na tych forach facebookowych, po co, komu to, zaś władza odjechała, odleciała i tak dalej, i tak dalej.
Wow. Mhm.
Władza nie odleciała, nie odjechała, władza słucha. I ja też nie czuję się jako władza. Ja chcę być liderem. Liderem, który ciągnie za sobą ludzi, a nie zarządcą, bo czasy zarządców się skończyły.
Mhm.
Młodzi ludzie chcą liderów, młodzi ludzie chcą ludzi, którzy coś swoją osobą pokażą i, i pociągną za sobą.
Mhm.
Więc ja zawsze tym się kieruję. Do tej pory mi to dobrze wychodziło i wychodzi. Budynek, który powstaje, jest skierowany właśnie do seniorów i młodzieży, która też tam będzie, i dzieci. Świetlica środowiskowa, ten dom dziennego pobytu, to są rzeczy, które są nam niezbędnie potrzebne. Pojawiają się tam osoby, które czasami w świetlicach środowiskowych, które mają problemy rodzinne. Cieszmy się, że mamy u siebie w domu fajnie, super, mamy komputer, mamy Facebooka. To niestety powoduje takie złudne wrażenie, że, że coś jest niepotrzebne, że coś, coś komuś nie pasuje. Ale ja spotykam się z mieszkańcami, którzy są szczęśliwi, że to się w końcu dzieje w Prudniku, że są w naszych domach osoby starsze, które wymagają całodziennej opieki.
Mhm.
Nie stać nas na to, żeby zatrudnić opiekunkę na te osiem dziesięć godzin, kiedy my idziemy do pracy, więc to jest taki obiekt, gdzie te osoby mogą trafić, czuć się potrzebne, zaopiekowane, mają okazję z kimś porozmawiać, jest rehabilitacja, ale wracają po południu do swojego domu, do swoich rodzin.
Mhm.
Te osoby nie traf-, te osoby, te osoby nie trafiają do domu pomocy społecznej, do D P S-u, bo to jest dom dziennego pobytu, to jest tylko kilkugodzinny pobyt w ciągu dnia, ale to dalej osoby nie są wykluczone, czują się potrzebne, kochane, bo w swoich domach są ze swoimi dziećmi najczęściej, czy, czy współmałżonkami, bo też i takie sytuacje mogą być.
Pełne pomysłów i inspiracji, bo tam mogą je czerpać. Mhm. Mhm.
To jest bardzo potrzebna inicjatywa. Świetlica środowiskowa z kolei też dzieci z różnych środowisk, szczególnie tych takich trudnych, będą miały szansę nauczyć się jakichś nowych rzeczy, poodrabiać lekcje, mieć dostęp do, do, do internetu, do, do komputera. Myślę, że to dzisiaj no, jest oczywista rzecz dla nas, którzy sobie doskonale w życiu radzą, lub dla tych, którzy sobie trochę mniej radzą, ale dla niektórych to jest coś, co nie jest osiągalne na, na co dzień.
Mhm. Mhm.
Więc i czemu to w jednym miejscu? Po to, aby właśnie seniorzy mogli współistnieć w tej samej przestrzeni z młodymi dziećmi, z, młodymi, z młodzieżą, po to, żeby jedni od drugich czerpali. Strasznie spodobał mi się kiedyś pomysł, który został wdrożony w Kanadzie. Akurat to nie jest zadanie własnej gminy, tylko powiatu. To jest stworzenie domu właśnie opieki społecznej, czyli D P S-u, z domem dziecka.
Mhm. A, wow.
Czyli połączenie, połączenie dwóch takich grup społecznych, które są w deficytach. W deficycie miłości i opieki.
Miłości przede wszystkim i wsparcia. Jest? Wow. Nie słyszałem o czymś takim.
Ponieważ starsi, starsi chcieliby być jeszcze potrzebni, chcieliby tą miłość dawać, a już z różnych względów nie mogą, bo trafili tam, gdzie trafili, a z kolei te dzieci są pozbawione też tej miłości, ponieważ no, no, no nie są w rodzinach, tak?
Mhm. Mm, niesamowite.
Są w domu, w domu dziecka, więc świetne, świetne połączenie.
Mhm. No, naprawdę.
Może i te modele gdzieś zostaną zaadoptowane na szerszą skalę w Polsce i w Europie.
Mhm.
To jest taka namiastka w, w granicach tego, co, co jest naszym zadaniem własnej gminy. Takie miejsce, gdzie te, te dwie grupy społeczne będą się przenikały. Trzeba pamiętać, że młodzi ludzie niekoniecznie chcą brać autorytety ze swoich rodziców.
Mhm.
Dzisiaj te autorytety dzisiaj czerpie się z internetu, z Facebooka, z jakichś TikToków i tak dalej, a, a tu jest ten czas, kiedy, kiedy organizując oczywiście takie zajęcia wspólne, można, można gdzieś tam próbować wykorzystać potencjał, wiedzę, doświadczenia tych seniorów z pasją poznawania świata przez młodych ludzi.
Niestety czasami. Mhm.
I myślę, że może w stu procentach wszystkim tu nie zaspokoimy potrzeb, ale, ale w jakimś procencie, jeżeli to się uda, uda się kogoś za, zainspirować, pomóc w ten sposób, to na pewno warto.
Jak szybko y, chcecie to skończyć i oddać?
jedenaście miesięcy. W marcu przyszłego roku obiekt powinien powstać.
jedenaście.
Oczywiście już zastanawiamy się, jak finansować ten obiekt w przyszłości, po to, żeby jak najmniej obciążać środki gminne.
Mhm.
Myślę, że, że
No ta fotowoltaika pomoże na dachu. To troszkę.
troszkę tak, ale to są koszty też osobowe, o tym trzeba pamiętać.
Mhm.
To nie tylko prąd, to są inne media, ale najgorsze to są koszty osobowe i, i tutaj myślę, że uda nam się gdzieś te pieniądze pozyskać ze środków zewnętrznych po to, żeby prowadzenie takiego obiektu było jak najtańsze.
No tak. I żeby to był obiekt działający w pełni poprzez ludzi, a nie poprzez samą swoją substancję, że jest.
No tak, no to, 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 że będzie, to, że będzie przyjemne dla oka, to jest jedna rzecz, ale, ale chodzi o, o te funkcje, które będzie ten obiekt pełnił.
Bo to już, tak jak pan burmistrz powiedział, że ludzie są najważniejsi.